Proszę Państwa, ośrodek w Piotrowicach ucierpiał w trakcie powodzi. My w, w międzyczasie swoimi środkami gminnymi przeprowadziliśmy naprawę tego ośrodka tak, żeby on mógł zafunkcjonować w obecnym sezonie. I ośrodek będzie w Piotrowicach otwarty od dwudziestego ósmego czerwca, jeżeli chodzi o kąpielisko. Cały ośrodek, on już jest otwarty i tam, jak usłyszałem od prezesa, już są y, turyści. Myśmy złożyli wniosek y, do Ministerstwa Sportu, a także do K P R M-u tych środków popowodziowych i okazuje się, że dostaliśmy dofinansowanie. Mamy zapewnienie w tej chwili na kwotę sześć i pół miliona złotych. W momencie, kiedy zostaną nam przyznane, oczywiście zostanie ogłoszony przetarg i będziemy ten ośrodek remontować. Nie tylko remontować, ale wręcz modernizować. Wyremontować i domki, i hotel, polepszyć warunki na stawach obydwu, trzeba tam zrobić odmulanie, wymienić po prostu piasek na plaży i na wejściu z tej plaży. Będziemy myśleć o może o utwardzeniu tego wejścia, bo to nie do końca dobrze funkcjonowało. Także jest na co wydać te pieniądze i jak je tylko dostaniemy, to nastąpi modernizacja ośrodka i mam nadzieję, że dzięki temu zwiększy się jego atrakcyjność i że większa ilość turystów i mieszkańców naszej gminy będzie ten ośrodek odwiedzać.